Sammy i wiosenna niespodzianka. Śnieg stopniał, stodoła znów pachniała świeżością, a na zewnątrz z ziemi wyłaniały się maleńkie zielone pędy. Sammy pająk wyciągnął nogi i ziewnął. Żegnaj zimowe pajęczyny, powiedział. Witaj wiosno. Rozejrzał się. W stodole panowała cisza zbyt cisza. Lulu Biedronki nigdzie nie było widać, Benny Beetle nie toczył okruchów, a nawet Ruby Robin nie zaśpiewała swojej porannej piosenki. Gdzie są wszyscy? Zastanawiał się Sammy. Zszedł z belki i podążył za ciepłym słońcem wlewającym się przez drzwi stodoły. Na zewnątrz świat tętnił kolorami. Rozkwitały jaskrawe kwiaty, brzęczały pszczoły, a motyle fruwały w powietrzu. Sammy westchnął. Wiosna naprawdę jest magiczna. Wtedy usłyszał śmiech za wysoką kępą stokrotek. Przedzierając się przez płatki, zobaczył wszystkich swoich przyjaciół zebranych na słonecznej polanie. Niespodzianka, krzyknęli. Pośrodku kwiatów stała maleńka ozdoba w kształcie pajęczyny z gałązek, płatków i kawałków jedwabiu. W jej środku lśniła pojedyncza kropla rosy, niczym klejnot. To dla ciebie, Sammy, powiedziała Lulu. Aby podziękować ci za wszystkie razy, kiedy nam pomogłeś. Sammy zamrugał. Dla mnie? Benny uśmiechnął się szeroko. Uratowałeś nas przed deszczem, wiatrem i kłopotami. Jesteś naszym najlepszym przyjacielem. Ruby Robin skinęła głową. Możesz być mały, Sammy, ale twoje serce jest wielkie jak niebo. Oczy Sammy'ego zabłysły. Och, dziękuję wam wszystkim. Gdy wiosenny wiatr przetoczył się przez polanę, pajęczyna Sammy'ego migotała obok prezentu, który podarowali mu przyjaciele. Uświadomił sobie, że tak jak pory roku, przyjaźnie z czasem stają się silniejsze. Tej nocy, pod gwiazdami, Sammy wyszeptał. Każda pora roku przynosi coś nowego, ale to przyjaciele czynią je wszystkie wspaniałymi. I z tymi słowami mały pajączek zapadł w najsłodszy, wiosenny sen. S.